Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry. Siema niebieski, witajcie. Jesteśmy w Pepco i idziemy na mały przeglądzik. Chodźcie. Tylko schowam okulary. No dobra, jest nowość. Patrzymy. No ba. I tak od razu przy tym czarnym kapeluszu też na mocnych nowościach ten kapelusz. dwadzieścia złotych jak coś. Dobra, ale patrzymy torbę. czterdzieści złotych. I zajrzymy sobie do środka, co? No. O. Aha, ona jeszcze ma takie fajne małe uszy. O, można sobie ją tak nosić. Albo na tych dłuższych uszach. Nawet fajnie z tymi małymi, nie? No. Dobra. To co? Idziesz pani na miniaturkę. No. Dobra. Tak jeszcze skręcę ten kapelusz może, co? Po mocnych nowościach. Ale nie zdejmę dziewczyny, bo nie odwieszę, wiadomo. Lecimy dalej, chodźcie. Już widzę nowość. Co to takie? Jakieś gaciorki z koszulką na nowościach. Aha, to są kolarki. Ale zobaczcie, jak fajnie. W zestawie z tą koszulką. Koszulka na nowościach, dziesięć złotych. Może tak, o. Co to jest za rozmiar tych kolarek? dwa iks el. O. Albo tak. O. Widać tam co? Chyba widać. Ewentualnie jeszcze z tymi krótkimi portkami. Bardzo fajne są te portki. Jeszcze nie chodziłam, ale, ale czuję, że będą fajne. <laughs> No, dobra. Lecimy dalej. I te czarne mamy jeszcze w takich kolorach. Czarne wybrane, wiadomo. Dobra, idziemy dalej. Chcemy tutaj jakieś bluzeczki, nie chcemy. Jest skiecka. No tak, tylko sobie skręcimy. Dla przypomnienia pięćdziesiąt złotych. O, i jeszcze są te. I, i mamy jakiś krótki gaciorek, taki wiązany na nowościach. trzydzieści złotych. Te są w rozmiarze trzydzieści sześć. O, ma to kieszeń? Zaraz sprawdzimy. A nie, to są spódnice shorty. No dobra. O, pyk i mamy shorty. Pyk i mamy spódnicę. No i trzydzieści sześć. Tutaj sobie można ją fajnie związać. No dobra. Pani na miniaturkę idziesz. O.
Mhm. Już wybrana dziewczyna. Zobaczcie, co tu wisi. Prawie nic, nie? No. I tak to już przy tych bluzeczkach siedemnaście złotych. Nawet fajny zestaw by nam wyszedł, co? Chodźcie sobie pykniemy. Ładne kolory z tej bluzeczki. No. O, zobaczcie. Fajnie? No, fajnie. Okej. Dobra, panie wracają na miejsce, a my lecimy dalej. Też od niedawna. czterdzieści złotych. Chodźcie. Kiecka, tunika. Aha, to są tuniki. A na prawo kiecka. Czarna albo różowa, w zależności jaki kolor sobie złapiemy. O, tunika nawet fajna, nie? Wybrane te tuniki. Ta jest w rozmiarze X L. I idziemy dalej. Kolejna nowość. O, z takim, z takim czymś <laughs> na rękawku. dwadzieścia złotych do rozmiaru dwa X L. I tutaj mamy rozmiar S. O, przy gaciorkach, które znamy. Fajnie. Pykaj, babo, zestaw. Fajnie. Dobra, idziemy dalej. Ładne są te kawowe, ale ja już je podnosiłam. piętnaście złotych. Są też w białym kolorze. Chodźcie, podejdziemy może. O, fajnie wywijany rękawek. Do rozmiaru dwa X L one są, ale tutaj coś widzę jeszcze. Co to takie? Aha, to jest ta bluzeczka właśnie. Ktoś nie odwiesił. Pewnie twojego wzrostu, babo. <laughs> No, wysoko te wieszaki. Okej, lecimy dalej. Tak patrz, czy tutaj coś chcemy. Nie, okej. Na ramionku dla koloru tylko. Dziewczyna, dziewięć złotych. Cena petarda. No. Ale są regulowane? Nie. Skarpeta doleciała. dziesięć złotych i one są po ile? Po pięć. O, białe. Takie półstopki, nie? No. To co? Idziemy na półeczkę? Chodźcie. O, kolejna nowość. W drodze na półeczkę, dziewczyny. pięćdziesiąt złotych, takie nowości. To jest kiecka. Kiecka, tunika. Ma to pasek? Chodźcie, zobaczymy. Jest paseczek. Czy to jest ta kiecka? To jest chyba ta kiecka, tak? Dobra, chyba pomyliłam dziewczynę. <laughs> To nic. Będzie skręcona jeszcze raz. Fajnie się prezentuje bez tego paska. Zobaczcie, nawet chyba lepiej. No.
Takie nowości jeszcze dziewczyna. Na ciapciu. Ile ty? trzydzieści pięć złotych. O. Jak kolorek ładny? Wróciłam, bo akurat tu zakręt z niebieskim robili <laughs> i wpadły w oko. Aha, jeszcze takie stopki tutaj za osiem złotych. Okej. Dobra, idziemy na półeczkę. Ach, cóż za nowość. Nie dojdziemy dzisiaj do tej półeczki. Tyle nowości, dziewczyny. czterdzieści złotych. No i one mają rozcięcie na boku. Czy gaciorek się nie pogniewa, jak my tutaj się na chwilę tak powiesimy? Chyba nie. Zobaczcie. Nie, gdzieś to tu baba rozcięcie widziała. Tak mi się jakoś migło. <laughs> Okej. Jednak nie mają rozcięcia. Taka nogawka. Kieszeń jest? Jest. Cena czterdzieści złotych. Rozmiar trzydzieści osiem. O. Jeszcze zobaczymy sobie tyły. Mhm. I czekajcie chwilę, bo tutaj coś... A, to są te z serduszkiem. Można pyknąć zestaw? Można. dwadzieścia pięć złotych te koszulki. O, może tak? Dobra. Idziemy dalej. Chodźcie. W sensie na półeczkę. Na hiciorach kobietki nic. No to od razu sobie tutaj w głąb tak troszkę wejdziemy. sześć złotych. Może co tam jeszcze z nowości wleci. Okej. Jest ściereczka. Chcemy. Te są ładne, wróciły. Przypomnę może cenę. piętnaście złotych. O. Okej. Już podnosiłam te zestawy, ale nie wszędzie można je spotkać. Nie w każdym pepco sześć złotych. osiem. A tutaj? Te są na nowościach. Mhm. Tu jest łyżka, widelec, nóż i mała łyżeczka. piętnaście złotych. Cóż za cena. Po ile to jest pakowane? Jest tu jest ilość, ale ja nie widzę, serio. Chyba po cztery kobietki. Takie dziubdzioki. Tu masz, babo, szesnaście sztuk, dobra. Okej. Takie ręczniczki, osiemnaście złotych.
Jeszcze coś widzę. Fajne wieszaczki. O, zobaczcie, jaka panda. Ile? Ty pando, ty. <laughs> trzy złote. Ewentualnie jest jeszcze kermit, czekajcie. Spadło. Aha, to jest na przystawkę, no dobra. Dobrze, że spadło. <laughs> Okej. I świnka, serio? No nie wytrzymam. Które kobietki? I jeszcze mamy żabkę. Dobra. Ładne te podkładki. Ja już jakieś podnosiłam. Wszystko wybrane, dziewczyny. pięć złotych. Jest obrusik. Taka ładna krateczka. sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt. dwadzieścia pięć złotych. O. Oliwka też dostępna jeszcze. Okej. Pasek. Chyba nowy kolor, co? Na tych podkładkach, tak czy nie? osiem złotych, tak czy? Czy baba pomyliła? osiem, okej. Różne kolorki. Pomału kończymy, dziewczyny. Jaki ananas. Ile ty? piętnaście złotych na wyprzedaży. Baba ananasa zapomniała. Zapomniałam, dziewczyny. <laughs> Co poradzić? Idziemy jeszcze trochę na ogród, co? No, chodźcie. O, na linii oka podniesiemy sobie dla ceny. Bo ostatnio jak kręciłam, to nie mogłam się do niej dostać. dziesięć złotych. Mhm. Mniejsze, a większe. Taka różnica jak coś. Też dwadzieścia. Też dwadzieścia, to jest to samo w takim razie? Tam to było dziesięć. Czekajcie jeszcze raz. Babo, to zakręcie. dwadzieścia złotych. <laughs> Okej. Idę, dziewczyno. To co, suba daj i łapkę zostaw, wysmaruj to tam co babie w komentarzu. I do kolejnego przeglądu. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. A te kwiaty są tak fajnie zapakowane w folijkę. Zobaczcie. dwanaście złotych. No. Teraz, a teraz wiadomo napisy końcowe i okienka. O, czekajcie. Okienka muszą zaczekać. Jest nowość. Co to jest? Ile? dwanaście złotych. Jeszcze tutaj coś mamy. dwadzieścia pięć złotych. Takie grzybki. Ładne. No i te kwiaty. Może sobie przypomnimy, co? dwanaście złotych. Na męskim, dziewczyny. Takie nowości. dwadzieścia i dwadzieścia. Bardziej nie odjadę, bo tu ludzie spacerują. Czapeczki i kapelusze. O, to było. Dobra. Już wychodzę, no. Wyjść nie mogę. Ci babo zaraz pomogą. Dobra. Idę. Fajniutkiego dnia wam życzę. Cześć.